O tym, co dla przedsiębiorców oznacza wprowadzenie ustawy o sygnalistach, będę rozmawiał z panią Martą Kozak-Maśnicką z kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dzień dobry, witam panią.
Dzień dobry.
Kiedy zostanie wdrożona w Polsce dyrektywa unijna dotycząca sygnalistów? Na jakim etapie przygotowań jesteśmy?
Dyrektywa unijna o ochronie sygnalistów powinna zostać wdrożona do 17 grudnia przyszłego roku, natomiast obecnie nie ma nawet choćby projektu ustawy takiego oficjalnego, która wdrażałaby dyrektywę unijną. Jest natomiast taki projekt przygotowany przez organizację pozarządową, Fundację Batorego. Natomiast jeżeli mówimy o takich oficjalnych projektach rządowych, to na razie nie ma żadnych propozycji. Natomiast oczywiście na wdrożenie dyrektywy Polska ma jeszcze rok.
Co w tej dyrektywie powinno się znaleźć? Jak powinni być chronieni sygnaliści?
Po pierwsze, sygnalista, czyli osoba, która zgłasza informacje o nieprawidłowościach w ramach trzech dostępnych kanałów, o których stanowi dyrektywa, będzie chroniony, jeżeli dokona zgłoszenia zgodnie z procedurami. Po drugie, jeżeli ma uzasadnione przekonanie o tym, że zgłaszane przez niego informacje są prawdziwe w momencie dokonania zgłoszenia. No i tylko pod takimi warunkami ten sygnalista będzie chroniony. To oznacza, że nie będzie można takiego sygnalisty zwolnić lub też wyciągnąć wobec niego jakieś inne negatywne konsekwencje, prawda, czyli na przykład utrudniać mu awans, czy też w jakiś inny sposób grozić mu lub też stosować jakieś naciski psychiczne. Także to jest taki jeden filar, ogólny zakaz stosowania działań odwetowych wobec sygnalistów. Za to będą groziły sankcje dla podmiotów oraz osób, które takie działania odwetowe będą podejmować. To jest jakby ten filar ochrony sygnalisty. Natomiast dyrektywa zakłada także instytucjonalne rozwiązania, to znaczy konieczność wdrożenia takich mechanizmów zgłaszania nieprawidłowości,
Czyli domyślam się, że chodzi o procedury, które muszą wprowadzić przedsiębiorcy, czy tak?
Tak, oczywiście. Chodzi tutaj o podmioty prawne sektora prywatnego, czyli wszystkich przedsiębiorców zatrudniających co najmniej 50 pracowników. Jeśli chodzi o ten termin wdrożenia do przyszłego roku, do 17 grudnia 2021 roku, to podmioty zobowiązane do wdrożenia systemu zgłaszania nieprawidłowości to będą podmioty, które zatrudniają co najmniej 250 pracowników i więcej. Natomiast od 17 grudnia 2023 roku zobowiązane będą również do wdrożenia takich mechanizmów przedsiębiorcy zatrudniający co najmniej 50 pracowników, czyli od 50 do 249 pracowników.
A co należy rozumieć przez określenie kanały zewnętrzne, do których można zgłaszać nieprawidłowości? Jakie instytucje mamy tutaj na myśli?
Dyrektywa przewiduje trzy jakby etapy, czy też właśnie kanały zgłoszeń. Po pierwsze jest to ten kanał zgłoszenia wewnętrznego, o którym już wspomniałam, czyli w ramach danej organizacji, w ramach przedsiębiorstwa lub też w ramach organizacji sektora publicznego, bo takie podmioty również będą zobowiązane do wdrożenia mechanizmu zgłaszania nieprawidłowości. Natomiast drugi kanał, o który Pan pyta, to jest właśnie to zgłoszenie zewnętrzne, czyli zgłoszenie do właściwych organów. Może to być policja, prokuratura, Państwowa Inspekcja Pracy, urzędy skarbowe. No i zgłoszenie zewnętrzne będzie możliwe wtedy, jeżeli nie będzie mechanizmów procedur zgłaszania nieprawidłowości w ramach danego przedsiębiorstwa lub też potencjalny sygnalista będzie miał uzasadnione podejrzenia, że jednak spotkają go działania odwetowe w przypadku dokonania zgłoszenia. No i w związku z tym będzie mógł pójść do właściwego organu państwowego. No i jest jeszcze trzeci kanał, trzecia możliwość, czyli jeżeli dana osoba zgłosi naruszenie wewnątrz organizacji, później na zewnątrz i problem wciąż nie będzie rozwiązany lub z jakichś powodów będzie mogła przypuszczać, że skorzystanie z tych dwóch kanałów nie rozwiąże danego problemu, zostanie on wciąż zamieciony pod dywan, no to wtedy będzie mogła dokonać tak zwanego ujawnienia publicznego, czyli upowszechnić tą informację o naruszeniu za pośrednictwem mediów czy też dziennikarzy. No i to oczywiście będzie się wiązało dla przedsiębiorcy z istotnymi konsekwencjami nie tylko finansowymi, ale przede wszystkim wizerunkowymi.
Istotna będzie rola osoby bezstronnej w firmie, która będzie zajmowała się takimi zgłoszeniami. Jak należy rozumieć to określenie osoba bezstronna? Czy to powinien być ktoś z top managementu na przykład?
Tutaj nie ma jednej właściwej odpowiedzi, wszystko zależy od danej organizacji. To przede wszystkim powinna być osoba, może to być osoba po pierwsze zaznaczmy wewnątrz organizacji wyznaczona, czyli właśnie ktoś z top managementu, czy też osoba specjalnie do tego zatrudniona, na przykład na stanowisku compliance officera, albo może to być też osoba trzecia, czyli z zewnątrz organizacji, która również będzie rozpatrywała takie zgłoszenia. I tutaj przede wszystkim dyrektywa mówi o tym, że taka osoba powinna być bezstronna, to znaczy ona nie może być z pewnością zaangażowana w daną sprawę, którą rozpatruje. No i oczywiście ona też powinna z należytą starannością rozpoznać zgłoszenie i przeprowadzić określone działania następcze. Taka osoba też powinna budzić zaufanie pracowników, którzy mają prawo oczekiwać, że ich informacje na temat ich tożsamości i informacje, które zgłosili w danym zgłoszeniu, będą chronione.
Jakich kar finansowych mogą się spodziewać podmioty zbiorowe, czyli przedsiębiorstwa, których zarządy nie wprowadzą należytych procedur i nie będą chronić sygnalistów?
Można się spodziewać, że będą to wysokie kary finansowe. Tutaj dyrektywa nie wskazuje żadnej wysokości tych kar finansowych, natomiast oczywiście zawsze zostawia to do dyspozycji państw członkowskich. W związku z tym państwa członkowskie powinny określić te sankcje tak, aby były one odpowiednie do naruszenia i proporcjonalne. Tutaj można się spodziewać, że te kary będą wysokie, dlatego że w jednym z projektów, to jest projekt ustawy o odpowiedzialności podmiotów zbiorowych, o którym było ostatnio dosyć głośno, rządzący zapowiadali, że te kary za niewdrożenie takich procedur, czy też za zastosowanie działań odwetowych wobec osób zgłaszających informacje mogą być rzeczywiście bardzo wysokie. No, w tym projekcie odpowiedzialności podmiotów zbiorowych to były kwoty rzędu nawet do 60 milionów złotych.
O wprowadzaniu instytucji sygnalistów w polskich przedsiębiorstwach rozmawiałem z panią Martą Kozak-Maśnicką z kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dziękuję za rozmowę. Miłego dnia.
Bardzo dziękuję, wzajemnie.